Cześć kochani, witajcie, witam Was serdecznie. Pytacie się, czy żyję? Żyję, dziękuję za pamięć. Bardzo mi miło, że pamiętacie o mnie. Żyję, przepraszam, że nie publikuję nic, ale mam teraz taką fazę doświadczania, uczenia się różnych nowych rzeczy. Troszkę miałam wyjazdów przez te 3 ostatnie miesiące. Pojawiła się nowa pasja u mnie, także różne, różne rzeczy mnie pochłonęły, takie życiowe, i też szykują się spore zmiany w moim życiu, bo dziecko najmłodsze idzie do przedszkola, więc wiecie, zmiany, zmiany. I chciałam tam wykorzystać jeszcze po prostu na maksa ten czas, kiedy ja jestem jeszcze z nimi w domu, więc też wyjeżdżaliśmy, poza tym kręciliśmy, starsze dziecko udziela się filmowo, jak wiecie, i kręciliśmy film. No dużo, dużo, dużo różnych rzeczy się działo po drodze, także wybaczcie mi, kochani, to dłuższe milczenie. Zaraz Wam powiem w ogóle, jaka pasja się pojawiła w moim życiu, ale co chciałam Wam powiedzieć, to o czym będzie dzisiejszy film może o. Dzisiejszy film będzie o mantrach. O mantrach, ponieważ to na przestrzeni ostatnich 3 miesięcy bardzo mocno pojawiły mi się dowody na to, jak one mają niezwykle potężną moc i jaki mają wpływ na nasz umysł, na nasze życie i jak nas wspierają i nam pomagają kierować się ku światłu. <laughs> Także za chwileczkę o mantrach, kilka słów dosłownie. Podam Wam w ogóle, ja to jestem taka mega praktyczna, wiecie, więc podam Wam jakieś tam 3 przykłady mantr, które u mnie się sprawdzają i których ja używam. To jest jedna rzecz. A jaka pasja się pojawiła? Pasja, słuchajcie, która mnie ostatnio pochłonęła i to właściwie na przełomie marca i kwietnia to się jakoś zadziało. A to wciągnęło mnie ostatnio na maksa ogrodnictwo. <laughs> To się zaczęło od tego, że, bo ja wiecie, mieszkam w bloku, a więc zaczęło się od tego, że sąsiadka po prostu, która ma działkę, przywiozła jakieś tam parę kwiatków takich wczesnowiosennych i posadziła je pod oknem. A ponieważ jest już starszą osobą, to tak nie bardzo Nie bardzo po prostu miała siłę już te kwiatki tam sadzić, więc poprosiła o pomoc. I słuchajcie, jej pomogłam i okazało się, że to niesamowitą przyjemność mi sprawia grzebanie właśnie w ziemi i zaczęłam się uczyć po prostu tego. Zaczęłam się tego uczyć, dowiadywać się informacji, czytać o roślinach. Dużo oglądam filmów na YouTubie o ogrodnictwie, bo to wtedy widać ładnie te rośliny, jak one wyglądają już w takiej fazie rozkwitu. Więc to mnie mocno, mocno pochłonęło przez ostatnie miesiące. Ja jestem takim początkującym ogrodnikiem, więc wiecie, jak to jest, jak się pojawia coś nowego, to się dużo czasu spędza na nauce. No i oczywiście na praktykowaniu, popełnia się błędy i uczy się człowiek na błędach, także mocno mnie to pochłonęło ostatnio. Miałam też okazję odwiedzić córkę, wyjechać na, to nie były jakieś długie podróże, ale i też do takich przyjaciół, więc no, byłam mocno, mocno zaangażowana w te takie moje życiowo-relacyjno-podróżowe, ogrodnicze sprawy. <laughs> Ale niejednokrotnie ratowały mnie, kochani, i pomagały mi w moim życiu mantry. Jeżeli mnie się spytacie, w jaki sposób to działa, to ja naprawdę nie wiem. Nie umiem Wam tego odpowiedzieć. To jest jakaś taka boska technologia. <laughs> Niektórzy mówią, że to jest boska technologia, niektórzy mówią, że to jest język aniołów. Ja myślę, że po trochu jedno i drugie, że to jest prawda. Że to jest po prostu, że to są różne nazwy na takie narzędzia, które możemy zbierać i wkładać sobie do skrzynki z narzędziami i używać ich, żeby nasze życie było lżejsze, łatwiejsze i bardziej w zgodzie z guną sattwy. <laughs> Właśnie, guna sattwy. Jeżeli nie wiecie, co to jest, to zachęcam Was do obejrzenia filmu, który nakręciłam jakieś 3 miesiące temu. Podlinkuję Wam tutaj. To jest ostatni film, który nakręciłam przed taką dłuższą przerwą. I tam właśnie o 3 gunach. Ja się spotkałam z takim, kiedyś przeczytałam taki artykuł, słuchajcie, na stronie Decathlonu w ogóle. To jest niesamowite, bo sportowcy, no oni już znają moc wizualizacji, wiedzą, jak to działa, znają moc umysłu, wiedzą, że to pomaga w zbliżeniu się do celu. Więc zaczęli wypróbowywać również mantrę i zauważyli, że działają.
Ale w tym artykule było napisane, że mantra to jest dźwięk, co się zgadza, i że ponieważ mantra to jest dźwięk, to jeżeli wymawiamy te mantry, intonujemy je na poziomie mentalnym, to one nie działają. Nic bardziej mylnego. One działają również na poziomie mentalnym. Wręcz nawet są takie mantry, które częściowo się intonuje, częściowo się wymawia na poziomie mentalnym, a częściowo wymawiamy szeptem. Niektórzy mówią, że te wymawiane na poziomie mentalnym mają większą nawet moc niż te, które są wymawiane, wypowiadane, które jak gdyby używamy strun głosowych do intonowania ich. Natomiast ja nie jestem pewna tego, ale wydaje mi się, że to jest jak gdyby, że każda z tych trzech sposobów jak gdyby intonowania mantry działa na innym trochę poziomie, ale wszystkie trzy sposoby na pewno działają. Więc nawet jeżeli nie macie możliwości wypowiedzenia mantry na głos, a macie potrzebę użycia jej, to możecie to intonować w głowie. Bardzo ważna jest intencja, to znaczy nie polecam używania mantry jako takiego magicznego zaklęcia. Intencja, którą powinniśmy mieć w sercu, to jest taka, że gdyby nigdy nie powinna być mantra używana przeciwko komuś, tak? Jak gdyby z intencją zrobienia komuś krzywdy, tak? Skierowana przeciwko komuś. Intencja mantry powinna być jak najczystsza, to znaczy powinniśmy mieć w sercu intencję poprawienia jakości życia własnego, tak? Czy jakości myślenia własnego, ale też wszystkich istot żywych. Czyli ona nie może być wymierzona przeciwko komuś, tylko z intencją najwyższego dobra własnego i wszystkich istot bez żadnych wykluczeń, które są na ziemi. No i przejdźmy może do praktyki, czyli pierwszą z mantr, która bardzo mi pomogła i to dwukrotnie na przestrzeni tych ostatnich 3 miesięcy, w dwóch sytuacjach. Pierwsza sytuacja była taka, że wydawało mi się, że ona jest bez wyjścia. To znaczy zdarzyło się coś, co no, przez moją pomyłkę zrobiłam coś takiego, co wydawało mi się, że wpędziło mnie w duże kłopoty, że będę miała duże straty finansowe i też takie emocjonalne i relacyjne i tak dalej, i tak dalej, że to bardzo taka dla mnie nieprzyjemna sytuacja. I I postanowiłam zastosować tą mantrę. <laughs> Mantra ta jest znana z tego, że zamienia to, co negatywne, w to, co pozytywne. Wydaje się, że to właśnie jakaś formuła magiczna, natomiast nie do końca, dlatego że zauważcie, że wszystko ma początek w umyśle i że jeżeli nasz umysł jest spokojny, jest czysty, ma czyste intencje, nie jest wymierzony przeciwko komuś innemu, a jest spokojny, to łatwiej nam jest znaleźć rozwiązanie, którego normalnie w innych okolicznościach byśmy nie zauważyli, więc to myślę, że to jest jeden z poziomów działania tej mantry, ale ona jest niezwykle potężna, to znaczy ona tak układa okoliczności i nasz tok myślenia, że my do tego rozwiązania docieramy po prostu. Ona jakoś wzmacnia naszą intuicję, myślę też, poprzez właśnie to wyciszenie umysłu i jakby połączenie z nadświadomością, która przecież zna wszystkie rozwiązania. <laughs> Nawet takie, które nam się tutaj wydają zupełnie nieprawdopodobne, niemożliwe i których nie zauważamy po prostu. I drugi raz, kiedy użyłam tej mantry, to było w sytuacji, kiedy nic się takiego nie działo, natomiast wiecie, na pewno miewacie takie momenty, kiedy jeżeli na co dzień praktykujecie samoobserwację, to miewacie takie momenty, kiedy zauważacie, że nagle coś tam idzie nie po waszej myśli, że chcielibyście być w wysokich wibracjach i być tacy wspaniali i szlachetni i kochać wszystkich innych ludzi i istoty, ale nagle zauważacie, że włącza wam się syndrom ofiary, że jesteście tacy biedni. Nie wiem, może jakiś inny syndrom, ale to nie, jakby mniejsza z tym, jakiś tam ego zaczyna wam dominować, jakaś piosenka psychologiczna wam się przypomina ten refren. Nagle on sam przychodzi. I u mnie to jest często syndrom takiej ofiary, że jestem taka biedna, a skoro jestem taka biedna, to znaczy, że ktoś tam inny jest odpowiedzialny za to, nie ja przecież. <laughs> I ten ktoś jest zły, wiecie. Ten ktoś jest bardzo zły i dlatego należy mu się kara. <laughs> Czyli nagle zaczynasz sobie uświadamiać, że na przykład źle życzysz innym ludziom, że Uważasz, że ktoś źle postępuje, że uważasz, że ty wiesz lepiej, że ty masz rację, albo że no takie różne, wiecie. Popatrzcie tam w siebie, to będziecie wiedzieli, <laughs> o co chodzi i jaką kto tam piosenkę psychologiczną w głowie ma i co tam jest takiego, co wywołuje generalnie wszystkie te nasze fałszywe ego, które jak zaczynają nad nami dominować, to my się zaczynamy czuć źle. To my się zaczynamy czuć poddenerwowani, poirytowani albo smutni. Zaczynamy płakać nagle, łapiemy doła. Obserwujmy to. I czasem jest tak, że ta obserwacja niestety nie wystarcza, to znaczy ta spirala się nakręca, bo jak już zauważymy, że na przykład o kimś pomyśleliśmy źle, to sobie mówimy, to włącza się inne ja psychologiczne. Mówię, o nie, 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 ty nie możesz myśleć o kimś źle, to jesteś złym człowiekiem, bo to zła kobieta, jesteś złą kobietą, złym człowiekiem, ty tak nie możesz. I włącza się poczucie winy, które nam mówi oj, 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 no, no, no. I jeszcze nas tam głębiej wciąga, jeszcze głębiej. I jak to tak, a jak nas tam głębiej wciąga, to te uczucia takie, których nie chcemy czuć, czyli to uczucie takiego lekkiej niechęci do kogoś się przeradza w taką silną nienawiść, której my nie potrafimy już powstrzymać. Jak nas tam wciąga to bagienko takie tych naszych ego, to czasem jest tak, że jest bardzo trudno z tego wyjść i wtedy, kochani, właśnie znowu ta mantra przychodzi nam z pomocą. I słuchajcie, są nagrania w internecie, jak można to intonować. Ja Wam powiem w tej chwili treść tej mantry. Nie musicie tego śpiewać, możecie sobie to powtarzać w głowie, możecie sobie to śpiewać na dowolną melodię, bo melodie są różne. Natomiast wystarczy naprawdę, zazwyczaj te nagrania trwają 11 minut i wystarczy 11 minut, żeby o 180 stopni zmienić nasze postrzeganie rzeczywistości i świata. Według mnie warto spróbować. Zachęcam Was do tego. Dla mnie naprawdę działa. Piszcie, dajcie mi znać, czy wypróbowaliście, czy u Was też zadziałało. Więc ta mantra, która zmienia to, co negatywne, w pozytywne, jest to mantra Ek ong kar. Ek ong kar Sat Guru Prasad w całości. Ek ong kar Sat Guru Prasad. I podlinkuję Wam tutaj, w jaki sposób można sobie to śpiewać, intonować.
Warto te mantry wykonywać w pozycji wyprostowanej. Jeżeli macie możliwość usiąść po turecku, na macie, czy na podłodze, czy na jakimś tam poduszce, czy nawet na kanapie. Ja ostatnio intonowałam na kanapie, w takim, jak byłam w tym takim właśnie, w tej spirali, <laughs> takiej, co mnie tam wciągała, ruchome piaski, słuchajcie. To na kanapie sobie to wykonałam i ja nie zawsze pamiętam o tym, że mam to narzędzie w skrzynce z narzędziami, ale jak pamiętam o tym, to ono mnie nie zawodzi. <laughs> Więc Ek ong kar polecam. Druga. A co z rękami? Ręce albo mogą być po prostu sobie spoczywać na kolanach, albo możemy je trzymać sobie tutaj na sercu. Klatka piersiowa uniesiona, kręgosłup wyprostowany, broda nieco jak gdyby cofnięta, żeby tak, staramy się tak, aby kręgosłup był jak najbardziej prosty. Dobrze jest zacząć od tak zwanego dostrojenia się, czyli w Kundalini Jodze to jest taka mantra Om Namo Gurudev, czyli od tego trzykrotnie sobie to powtarzamy, intonujemy i później już wykonujemy tam jakąś tam praktykę. W tym przypadku to jest właśnie intonowanie mantry Ek ong kar. Druga mantra, która jest też niesamowita, ona rozprasza lęk. Ona się przydaje, to jest mantra ochronna i ona się przydaje wszędzie tam, gdzie my czegoś się boimy, czyli albo potrzebujemy jakiejś specjalnej ochrony, czyli wyruszamy na przykład w podróż, lecimy samolotem, zwłaszcza ja na przykład się nie boję latać samolotem, ale jeśli widzę, że, zwłaszcza jeśli widzę, że są osoby, które się boją, albo po prostu proszę o ochronę, tak? To intonuję sobie tą mantrę. Można to jak gdyby sobie intonować na początku podróży samochodem, czy w podróży samochodem, czy jak jest taka sytuacja, gdzie jest jakieś ryzyko dla nas, tak? To też jest mantra, która nam wyciszy te obawy, ponieważ ona, jakby, zobaczcie, samo nawet ta świadomość tego, że my się oddajemy opiece czegoś większego niż my, tak? Czegoś, co jest sprzyjające nam i co potrafi nas ochronić, co jest większe niż my, jest większe niż nasza w ogóle możliwość pojmowania.
Warto oddać się w opiekę nadświadomości i intonowanie tej mantry bardzo pomaga. I ta mantra brzmi, jest trochę dłuższa i brzmi tak. Aad guray nameh, Jugad guray nameh, Sat guray nameh, Siri Guru Deve Nameh. I tę mantrę śpiewamy też z dłońmi po prostu opuszczonymi, spoczywającymi na kolanach. Jeżeli jesteście w miejscu publicznym, to w ogóle możecie sobie to tylko mentalnie intonować, wcale nie trzeba tego wypowiadać na głos. I też podlinkuję Wam tutaj linię melodyczną do tej mantry. I trzecia mantra, którą ja już kiedyś, kiedyś, kiedyś tutaj zamieszczałam na tym blogu, kiedy byłam chora, jakieś tam przeziębienie mnie dopadało. To jest mantra uzdrawiająca. Mantra uzdrawiająca, a ona jest też niezwykle potężna i ona działa nie tylko na poziom fizyczny, tak? Czyli nie tylko jeżeli fizycznie nam coś dolega, chociaż również, ale ona działa również na nasze ciało witalne, na nasze ciało mentalne, czyli na różnych poziomach nas uzdrawia. Jeżeli doświadczacie jakiegoś bólu emocjonalnego, jakiegoś poczucia straty, żałoby, jakiegoś wielkiego smutku, to również to jest mantra, która Wam pomoże uzdrowić się. I w tym przypadku siedzimy znowu, idealnie jest siedzieć po turecku. Pamiętajmy, że zawsze klatka jest uniesiona do góry, serce w górę, ramiona w dół, dłonie spoczywają, dłonie tutaj w tej mantrze inaczej, najlepiej jest je unieść w ten sposób, tak? Ale jak będą spoczywały sobie na kolanach, myślę, że też zadziała. Natomiast najlepiej jest tak je unieść. I śpiewamy Ramadasa Sa Se So Hang. Przy czym w momencie wypowiadania hang zasysamy do środka pępek, powietrze jak gdyby wypychamy z taką większą siłą, a pępek jak gdyby staramy się przykleić do kręgosłupa na ten krótki moment wypowiedzenia tej sylaby hang. Czyli Ramadasa Sa Se So Hang. To jest mantra, która uzdrawia nas, ale też ma działanie uzdrawiające, możemy kogoś uzdrowić w ten sposób. Jeżeli moje dzieci chorują, ja z reguły śpiewam im tą mantrę, a również Wam podlinkuję w ogóle tutaj linię melodyczną do niej, to znaczy takie wykonanie powiedzmy, intonowania tej mantry w postaci śpiewu, chanting, mówi się po angielsku, że się śpiewa mantry. Więc jeżeli moje dzieci są chore, to ja często właśnie trzymam im, jeżeli coś ich boli, na przykład boli ich głowa, to trzymam im dłoń na głowie i śpiewam tę mantrę. Może być, jeżeli jesteśmy na przykład w samolocie, to może być mentalnie. Po prostu przytulacie dziecko, trzymacie dłoń na miejscu, które boli i śpiewacie tę mantrę. Jeżeli to jest jakaś taka choroba ogólna, że dziecko ma gorączkę, leży i tak dalej, można się z nim położyć. Można, jeżeli dziecko śpi na przykład, to można również w ten sposób wykonywać. Ra ma da sa, sa se so han. Ra ma da sa, sa se so han. Takim gestem błogosławiącym, takim jakby, tak jakbyśmy wysyłali tamtą energię w stronę osoby chorej. Również w ten sposób można działać na odległość. To nie musi być osoba, która jest blisko nas. Można po prostu osobę posadzić przed nami i położyć ręce na jej ramionach. No słuchajcie, to intuicja niech Wam podpowiada, jak to zrobić najlepiej. Kochani, bardzo bym chciała, żebyście napisali mi, czy wykorzystaliście którąś z tych mantr, czy ona zadziałała Wam i jakie były efekty. Dawajcie znać, bo ja mam bardzo już wiele dowodów w swoim życiu na to, że ta mantra działa. Stosuję mniej więcej moja przygoda z Kundalini Jogą, bo wszystkie te mantry zaczerpnięte są z nauk Kundalini Jogi i ta moja przygoda z Kundalini Jogą trwa już mniej więcej, no na pewno ponad rok, mniej więcej półtora roku myślę. I no, nigdy się na nich nie zawiodłam jeszcze. Zawsze jeżeli je zastosuję, to jestem zawsze na nowo zadziwiona, jak one są potężne i jak proste w zastosowaniu. To wszystko na dzisiaj. Cieszę się, że mnie zmobilizowaliście do tego, żebym się odezwała. Dziękuję Wam jeszcze raz za obecność, za to, że jesteście, że oglądacie, że śledzicie, że pamiętacie o mnie nawet jak się nie pojawiam. Bardzo Was serdecznie pozdrawiam. Do zobaczenia. Odzywajcie się, kochani. Satnam.